Cześć, witajcie! Tym razem przychodzę do Was z bardzo szybką inspiracją, a będzie ona ramką z pudełkiem na fotomaty. Ramka jest w formie shadowboxa, a w jej środku są umieszczone elementy na różnych dystansach, tak żeby sprawiały wrażenie trójwymiarowości. W całym projekcie nie korzystałam w ogóle z papierów bazowych, korzystałam tylko z papierów z kolekcji. Całe pudełko, cała jego baza jest właśnie w ten sposób stworzona. W ramce, w tych przestrzeniach wewnątrz są umieszczone magnesy, dzięki czemu pudełko zostaje zamknięte, a jednocześnie są one tak umieszczone, żeby nie tworzyły grubości, czyli żeby zamykało się to bez tego milimetra czy tam dwóch przestrzeni. Z lewej strony od wewnątrz również jest ramka i mata, która się za nią znajduje, jest dwustronna. Z jednej strony przyklejone zdjęcie będzie widoczne na zewnątrz ramki, a to drugie w środku. W pudełku są fotomaty, ale założenie jego jest takie, że można tutaj włożyć zdjęcia swobodnie, samodzielne. Natomiast w miejscach, które już są predefiniowane w ramce oraz na tych fotomatach, na pewno zmieści się lekko ponad trzydzieści zdjęć. Chciałam też, żeby wszystkie były pełnowymiarowe. Najczęściej są to zdjęcia dziewięć na trzynaście. Białe maty, na które powinny być przyklejone zdjęcia, są troszeczkę większe, są z zapasem, czyli przyklejone zdjęcie będzie miało białą ramkę naokoło. Chciałam, żeby te maty były jak najbardziej proste, tak żeby jednak te zdjęcia były najważniejsze w tym wszystkim. Tematem tej kolekcji jest rodzina, a więc domyślam się, że zdjęcia, które się znajdą w tym pudełku, to też będą zdjęcia rodzinne, a do takich z kolei nie trzeba dużo dodawać. Ważniejsza dla mnie tutaj była funkcjonalność samej ramki, tak żeby można było ją sobie gdzieś postawić. Zachęcam Was, żebyście też może spróbowali sobie taką ramkę z Shadowboxa zrobić, dlatego że w wielu miejscach widziałam, że wiele dziewczyn robiło tutoriale, w jaki sposób takie shadowboxy wykonywać. A od zrobienia właśnie takiej ramki y, przestrzennej do wykonania już takiej ramki złożonej bardziej na zdjęcie jest tak naprawdę no już niewiele.
A jeżeli macie jakieś właśnie elementy z kolekcji do wycięcia, to stworzenie takiej kompozycji jest naprawdę proste. Wystarczy tylko taśma dystansowa. W pudełku znalazła się również koperta zamykana na magnes, która bardziej porządkuje właśnie zdjęcia, żeby nie latały po pudełku wewnątrz, żeby nie powypadały z niego. No i w środku też znajdują się tak naprawdę białe maty na zdjęcia i trochę elementów z kolekcji. No i to tak naprawdę tyle miałam Wam do pokazania. Mam nadzieję, że jakoś tam Was zainspirowałam. Może zrobicie coś podobnego. A na ten moment będę się z Wami żegnała. Do zobaczenia już naprawdę niedługo.